Cisza i spokój.
Dla mnie trochę za spokojnie. Coś bym porobiła.
Halo?
Mam dla was mikrowyprawę. Może się poruszacie?
Co roku w Warszawie odbywa się festiwal Wszystkie Mazurki Świata. Poświęcony jest muzyce tradycyjnej i trwa kilka dni. My załapaliśmy się na ostatni.
Kostkę trzymamy w ten sposób, o. Chwytamy tak, jak gdybyśmy się chcieli chwycić za nos na przykład, tak? Taka mandolina jest prawie dla ciebie, chociaż masz paznokcie za długie do grania.
Wiem.
Typowa damska mandolina. Jak można grać? Więc możemy grać solo, to co graliśmy teraz, nie? Tam i z powrotem. Tam i z powrotem.
Wielu wystawców to pasjonaci, którzy nie tylko sprzedają instrumenty, ale także opowiadają o procesie ich tworzenia. Spotkania z mistrzami rzemiosła to także okazja do rozmowy o historii instrumentów, a także o tym, jak muzyka ludowa zmienia się i ewoluuje w dzisiejszych czasach. Nie zabrakło również możliwości spróbowania swoich sił w tworzeniu instrumentów własnymi rękami.
Budujemy tutaj takie saksofony. Drzewo się nazywa rdest. Ale z tego, co tutaj macie, no możecie sobie wybrać, czy chcecie dłuższy, czy niższy, czy wyższy, nie?
Niższy ja bym wolał.
Taki niższy, dobra. Że ja bym chciał gdzieś Im bliżej, bo tu będziesz miał coraz grubszą krawędź, Nie?
tutaj. Dobra.
Dobra.
Dobra, żółty.
O.
Teraz docinamy drut.
O.
Festiwal to liczne koncerty, małe mazurki, no i targowisko instrumentów, które przyciąga rzemieślników i muzyków z całej Polski i Europy.
Na stoiskach można znaleźć prawdziwe perełki. Od klasycznych polskich skrzypiec, przez rzadziej spotykane basy, aż po różnego rodzaju dudy, cymbały i liry korbowe.
Targowisko instrumentów to nie tylko okazja do zakupów, ale także nieformalny festiwal muzyki. Niemal na każdym stoisku słychać było próbne dźwięki. Ktoś wygrywał melodię na fletni, ktoś inny stukał na bębenku, a z głębi sali dochodziły brzmienia testowanych cymbałów.
Ale sznuruje dziewczyna trzewiczek na nodze.
Wszystkie Mazurki Świata to też okazja do zagłębienia się w tradycję ludowych pieśni.
A czyje to skrzypecki ładnie wygrywają, ale chyba do niego palce przebierają. Oj, chyba do niego palce przebierają. Ale niech się moje nogi tańcować nauczą. A ja sobie we Warszawie koziołki wywracam.
Jednak prawdziwym punktem kulminacyjnym festiwalu była Noc Tańca, wydarzenie, które na stałe wpisało się w program festiwalu. Targowisko muzyczne przekształciło się w ogromną salę taneczną, a na scenie pojawiły się kolejne zespoły ludowe. Muzycy z różnych zakątków Polski, a także goście z zagranicy przeplatali się w swoich występach, tworząc mozaikę brzmień. Festiwal Wszystkie Mazurki Świata pokazał, jak wielką siłę ma muzyka i jak potrafi ona łączyć ludzi, niezależnie od wieku czy umiejętności. Nie, proszę, proszę, nie odbieraj. Chcę ciszy i spokoju.